Wielka Księga Objawień, Jezus Chrystus. Widoczne zmiany, które są charakterystyczne w procesie przejawienia, to krzyż równoramienny w kręgu i biała gołębica. Dwa znaki jak pieczęcie widnieją przy mnie części Pana Stworzyciela. Wszędzie, gdzie w działaniu światło się przejawia, tam manifestują się przyspieszone w ramach praw Pana zjawiska, na przykład uzdrowienia, duchowe przebudzenia, wglądy, wizje. Duchy są wysoko podnoszone lub upadają nisko. Wiele zjawisk zachodzących pozostawiam dla uważnych obserwatorów i poważnych badaczy. Wokół wszystko przyspieszone. Siła Pana Stworzyciela umożliwia twórczą i radosną pracę, której efekty uszlachetniają wszystko, współbrzmią z wolą Pana i są Panu Stworzycielowi bliższe. Rozwijane dary i talenty ludzi służących światu rozświetlają dotychczasowe życie ziemskich ludzi. Tworzy się wiele dobrego, a siłą napędową jest światło, dobro dla każdego, kto chce dobra tego. Gdy ludzie wykonują to, co do nich należy, wszystko szybko rozkwita i daje wiele dobrego. Spożywane owoce są soczyste, smaczne, duże i świeże. Radosne ludzkie duchy mogą tak pracą duchowo się rozwijać. Taki lud jest obdarzony miłością Pana Stworzyciela obficie. Ale aby to wszystko się przejawiło, każdy ludzki duch, ziemski człowiek ma się obudzić i oczyścić, by móc służyć Panu. A to wymaga mocnej pracy nad sobą duchem. Lecz gdy się zacznie, to pojawiają się lepsze horyzonty pełniejszego i wartościowszego życia. To, co obecnie widać na ziemi, musi się zmienić pod wpływem światła, albo dobrowolnie, albo wymuszone. Dobrowolnie ludzie ziemscy zbyt mało chcą się przemienić, już od tysiącleci. To po zmianach ich i ich dzieł, czyli po runięciu wszystkiego, nowa ziemia z nowymi mieszkańcami może się narodzić. Lecz gdy znów wszyscy zawiodą sami siebie, to po runięciu wszystkiego nastąpi ziemi rozkład wraz z ich mieszkańcami, ziemskimi ludźmi. Szczegółowo zachodzących procesów bez potrzeby opisywać. Każdy na sobie je już doświadcza i zaczyna doświadczać od dużych zjawisk, a na szczegółach kończąc. Podstawą do zniszczeń jest zło, które zasiał ziemski człowiek i wraz z Twórcą musi zostać wyrwane z korzeniami i rozłożone. Całość procesu nazywa się sądem ostatnim, a ziemskie zjawiska są jego przejawem i jest to proces naturalny.
Duchowy człowiek ożywia ziemskie ciała, czyniąc z was ludźmi świadomymi siebie ducha. Bez tej świadomości brak ludzi. Są skostniałe duchy, które służą ciemnościom, a świadczą o nich ich dzieła, które widać na ziemi obecnie. Brak zasad moralnych, upadek i zanik szlachetności. Typowe życie konsumpcyjne. Wiele epidemii, chorób, coraz więcej zgonów, starzejące się społeczeństwa i ich zanik, tracenie tożsamości narodowej, zanik kultury i wiele, wiele innych. Wystarczy zobaczyć w szkołach, urzędach, w życiu codziennym, na ulicy czy w rodzinach. A do tego należy jeszcze dodać silnie przejawiające się żywioły i sprzeciw natury wobec ziemskich ludzi. Jeżeli ktoś powie, że to upadek całej ludzkości, jeszcze nie, to jemu odpowiem, że on już ten upadek zaliczył. Inna wersja odpowiedzi brzmi bez rozmowy i idzie się dalej. Obraz kolejnych wydarzeń rozwija się taki, że giną miliony, a ratują się pojedynczy ludzie. Czy dla ludzkości jest już za późno na zmiany? Na to pytanie odpowiecie swoim własnym życiem. Jak prowadzicie je tak jak do tej pory, to odpowiedź jest twierdząca. Dość pisania, czas zajrzeć w te serca, które dają szansę na swoją przemianę. I gdy będą szczerze chciane zmiany do dobra, to siły nowe otrzymają. A gdzie ludzie ziemscy odwrócili się od praw Pana Stworzyciela, tam światło już bez możliwości pomocy jest.